Generalnie nie chcę mieć czasu na nic innego. Robię coś, co kocham i robię coś, co czuję i jestem w tym szczery, więc myślę, że mógłbym się nazwać artystą.
Wreszcie dynamik.
Hej, miałem znów o tobie sen.
Super śpiewasz ten utwór, w ogóle masz bardzo fajny wokal.
Unosił mnie wiatr, tak jak liście unosi jesienią.
Troszeczkę bym popracowała nad intonacją.
Mówili mi, że spotkam cię.
Intonacja. Feeling.
To ja bym znał się
Feeling, bro, feeling. Wiedzieć po co, wiedzieć o co chodzi.
Dobrze, no feeling tak jest.
lot. Dostaję zielone światło i czuję
No i jedziesz. Dawaj.
twoją aurę, rezonują fale.